Cześć, siemanko. Tak jak mówiłem w wczorajszym filmiku, tak to wygląda po wczorajszym serwisie, więc czekamy na nowe przyrosty tych roślin. Także na tydzień na pewno mamy spokój. I druga sprawa, dzisiaj wpuściłem tutaj 15 neonek. Sobie pomyślałem, a kupię. Zobaczymy, jak sobie tutaj będą rosły i jak im się tutaj będzie żyło. Dobra. Druga sprawa, wczoraj przyjechała do mnie świetlówka 830 35W. Właśnie widzicie, tak ona wygląda, wstawiona. Oraz dołożyłem drugą sztukę Extreme Red. A jedną Groluxa właśnie wyciągnąłem i tymi dwoma ją zastąpiłem, także na watach to wyszło tak samo. Zobaczymy, jak to teraz rośnie, będzie rosło. Ogólnie to tak, nawet mi się to podoba. Nawet fajne, fajne kolorki. Także jest fajnie. Dobra, przejdziemy tam bliżej. Popatrzymy na rośliny, jak tutaj to dzisiaj wygląda. Więc tak to tutaj jest sobie. Myślę, że fajnie to wygląda z tymi kolorkami. Zobaczymy, jak to będzie teraz rosło. Coś mi się przestała podawać Ludwigia White. Coś tu się z nią dzieje. Ale zobaczymy za 2-3 dni, co tu się pokaże. No. Także wszystko fajnie jest. Możemy obserwować dalej, coś tu się będzie działo. Będę się starał trochę żeby ta Ludwiga mi się rozrosła właśnie tutaj w ten róg jeszcze bardziej tak. Muszę trochę ją poprzycinać, tam powkładać. Będzie się fajnie rozrastać się. Będzie ładnie wyglądało, myślę. No. Także dioda CF. Fajnie się rośnie, fajnie wybarwia się. No nic, no zobaczymy, jak to będzie rosło teraz przez ten tydzień. I to wszystko będzie chyba na dzisiaj, nie? Tak tylko chciałem wrzucić, jak to tutaj wygląda.
O. Także trochę zjechałem z potasem o 2 ppm, zobaczymy, bo miałem go nadal dużo. Zobaczymy, co tu się będzie działo teraz. Ogólnie reszta parametrów no, w tych samych dawkach. Nic nie zmieniam, nic nie mieszam, także będziemy obserwować. No dobra. Będziemy kończyć na dzisiaj. Taki krótki filmiczek tylko. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda z tą świetlówką. Więc trzymajcie się. Do zobaczyska, może w niedzielę coś wrzucę. Także jeszcze raz. Do zobaczyska, cześć. Sorry. <laughs>